Dzień dobry, zapraszam do Nieba na dłoni. Dziś o wyjątkowej misji, dzięki której ludzkość dotknęła pędzącej przez kosmos komety. Misji sondy Rosetta. Wszystko po to, aby przeprowadzić badania mające pomóc w poznaniu pochodzenia komet, związków między materią kometarną a materią międzygwiazdową i jakie miały one znaczenie dla powstania Układu Słonecznego. Ale od początku. Rosetta, kosmiczna sonda Europejskiej Agencji Kosmicznej, wystartowała na podbój kosmosu z rocznym opóźnieniem w marcu 2004 roku. Choć początkowo jej celem była inna kometa, ostatecznie wybrano 67P Czuriumow-Gierasimenko. Aby do niej dolecieć, Rosetta musiała się odpowiednio rozpędzić i osiągnąć prawie orbitę Jowisza. Aby to osiągnąć, korzystała z tak zwanej asysty grawitacyjnej, czyli przelotu w pobliżu planet, które pozwalają wykorzystać grawitację do przyspieszenia sondy i nadania odpowiedniego kierunku. Swoista proca grawitacyjna. W marcu 2011 roku Rosetta znalazła się w odległości 163 milionów kilometrów od celu swojej podróży i wtedy wykonała zdjęcie. Następnie od czerwca 2011 do stycznia 2014 roku wprowadzona w stan hibernacji kontynuowała lot, oszczędzając energię. Wybudzona w 2014 roku w sierpniu Rosetta wchodzi na orbitę komety. Rozpoczyna fotografowanie jej jądra i przygotowywanie dokładnych map. To na ich podstawie wybrano miejsce, gdzie 12 listopada 2014 roku wylądował lądownik Philae. Ależ to były emocje! Popatrzcie Państwo. Sonda Rosetta wreszcie po 10 latach swojej misji usadowiła lądownik Philae na powierzchni rozpędzonej komety. To bardzo ważne chwile, ponieważ nigdy wcześniej żadne urządzenie zbudowane przez człowieka nie zdołało wylądować na komecie i przeprowadzić tam badań. Jest w tym również zasługa polskich inżynierów, którzy stworzyli młotek kometarny MUPUS, w który wyposażony był lądownik. Philae wylądował, ale niestety w miejscu niekorzystnym, w którym światła słonecznego potrzebnego do ładowania baterii było bardzo mało. Zdołał jednak przesłać na Ziemię kilka niezwykle cennych danych, po czym jego baterie wyczerpały się i zapadł w stan hibernacji po 2 latach. We wrześniu 2016 roku wypatrzyła go krążąca nad kometą Rosetta, której czas zresztą i tak dobiegał już końca. Jeszcze w tym samym miesiącu Rosetta dokonała kontrolowanego upadku na powierzchnię komety, w którą uderzyła z prędkością 1 metra na sekundę. Zbliżając się do niej, sfotografowała miejsce swojego przeznaczenia z odległości niespełna 9 kilometrów.
I tym wyjątkowym zdjęciem pożegnała również Ziemian, na zawsze pozostając już sondą, która jako pierwsza dogoniła w kosmosie rozpędzoną kometę, pozostając Rosettą, którą poznał i pokochał cały świat.